Piątego grudnia w hali sportowej Z S O S numer dwa w Krakowie odbył się charytatywny turniej siatkówki. Także sprawdźmy, jak im poszło. Już od pięciu lat gra w siatkówkę pomaga potrzebującym. Uniwersytet Jagielloński razem z Zespołem Szkół Ogólnokształcących Sportowych numer dwa w Krakowie organizują coroczny turniej siatkowy, aby zebrać pieniądze na hospicjum Świętego Łazarza.
Spotykamy się po raz piąty, mamy szansę, aby też zarówno wspólnie razem pomagać hospicjum Świętego Łazarza, no a także przede wszystkim spotkać się i pograć razem w siatkóweczkę, miło i sympatycznie spędzać czas, tak aby też pokazywać młodzieży, która dzisiaj z nami na hali jako uczniowie Zespołu Szkół Sportowych numer dwa w Krakowie są, kibicują i widzą, że też starsi koledzy i koleżanki mają szansę grać.
W turnieju brało udział osiem amatorskich zespołów, złożonych z przedstawicieli na przykład pracowników U J U, Collegium Medicum czy Banku P K O.
Drużyny się co roku zgłaszają same, zazwyczaj to są te same, czyli my organizatorzy zapraszamy Uniwersytet Jagielloński oraz Urząd Miasta Krakowa. I na podstawie, że tak powiem, tych dwóch zespołów są dobierane kolejne zespoły.
Należę do drużyny U J-owej, z którą również e, uczestniczymy w rozgrywkach nie tylko związanych z tym turniejem, ale innych rozgrywkach ligowych.
Na koniec turnieju może i były puchary czy medale, ale nie to było najważniejsze. Liczyła się siła pomagania i zaangażowanie uczestników.
Kibicuję wszystkim, bo najważniejsza jest atmosfera i cel, na który, dla którego się tu spotkaliśmy.
W takim turnieju chodzi o to też, żeby się bawić, więc kibicuję tak naprawdę wszystkim drużynom, bo no to jest fajna, tak naprawdę fajne wydarzenie, fajna inicjatywa, więc myślę, że każda drużyna się dobrze bawiła, a przy okazji wspierała no, ten szczytny cel.
Turniej zakończył się zwycięstwem drużyny z Collegium Medicum, jednak zbiórkę nadal można wesprzeć online.
Kibicujemy przede wszystkim hospicjum, bo tutaj w sumie nikt nie wygrywa, wygrywa hospicjum, a my się dobrze bawimy i sama gra sprawia nam olbrzymią przyjemność.
Weronika Sikora, U J T V.